Oho, coś się dzieje.
No to lecimy. My tak na początku się zastanawialiśmy, jak tutaj z tym wybieraniem, bo każdy może lokować i tylko co jest, a to po prostu jedna osoba na przykład może zalokować, ale niekoniecznie ta pierwsza, tylko...
Nie.
Och, Kael'thas.
Mi to fit.
No, mamy rank 50 versus rank 50.
No.
Aha, to jest po prostu, jak to jest losowo? Aha, to każdy może zalokować, czy jak to?
Ja mogę Sylwanę, żeby go silencować.
Tak, dwie osoby teraz mogą zalokować i nieważne, czy pierwsza, druga, trzecia, czy tam która, czy po prostu dwie osoby lokują, nie?
No to biorę Balę, nie?
Dokładnie.
Aha.
No ja Sylwanę, na tego Kael'thasa.
No ja z tanka to mogę ostatni w sumie zalokować, nie?
Jestem gotowa.
O Sylwana myślę, że spoko, nie?
Bala i Sylwana jest dobra rzecz.
No, będę próbował go wyciszyć.
No.
Jestem tu, by pomóc.
Ojejku.
No i trzeba nam Muradina.
Czekajcie, to trzeba wziąć tego. Sergeant Hammer by się przydało.
Może ETC wziąć, żeby ich łapać?
Ona by tu... Czekaj, niech pomyślę.
Ja myślę, że po prostu Muradin jako największy tank.
No, wziąłem ETC.
A ktoś umie grać nową? Wiecie, jak nowa kosi no, ten Jaina i Kael'thasa? Kael'thasa?
To trzeba umieć grać. To trzeba naprawdę tam
Mam
Mi dobrze idzie,
Okej.
jedną osobę, która ma nowe, ale...
ale...
<laughs>
Nie, po prostu chcę im dać szansę, no spokojnie.
No.
No właśnie.
Ja myślę, że Muradina wezmę w takim razie. No chyba, że Anubaraka chcecie.
Wiesz co, czekaj, oni mają ETC, to weź lepiej Anubaraka, żebyś mógł go podbić, jak będzie, wiesz, tańczył.
Dobra, to Anub'arak. I co jeszcze?
To ja to jeszcze nie lokuję, czy... No dobra, dobra, dobra.
Ja mogę Malfuriona wziąć.
Dobra, to co by nam się tutaj chciało wziąć jeszcze?
Zamrozi tron. No to może Hammera na przykład, tak jak mówiłeś? Bo gramy kopalnię. Też weźcie pod uwagę, nie wiem, czy ktoś wziął.
No ja mam Sylwanę pod kopalnią.
Mhm.
Cholera, nie wiem, co tu dobrać.
Ewentualnie
Oni mogą wziąć jeszcze to co Dara.
Rok mogę ci zaproponować Zeratula.
No, też pomyślałem o Zeratulu, żeby...
Bo jak złapiesz kilka osób, to najwyżej jedną albo dwie wytłuczemy i dobijemy resztę, jak się skończy ulti.
To my...
Okej, spoko.
Nawet jak ich złapiesz, to już będzie spoko, albo kogoś innego i tylko... Chociaż chyba ich dobrze by było zamknąć. To sobie spokojnie wybijemy.
Tak na przykład taki Kael'thas albo Jaina zostanie poza tym ultem, no to ją spokojnie zburstujemy.
O, jeszcze Lili przerwę przecież ten... Tam. Ja podbiciem przerwę Lili ten, nie? Leczenie.
Tak.
No to kurde.
Zastanawiam się, jak budować sobie tego Zeratula pod... Czy pod Q, czy pod ten... Chyba, dobra, już wiem, chyba go zbuduję pod Singularity, bo tam można fajnie tych harasować. Kael'thasa i tą Jainę.
No i git. No panowie, drugi ranket w barwach szlachetnych czortów.
No.
Kurczę, mi kiedyś grafik takie grafiki świetne zrobił, jakieś loga, nie loga, naprawdę, kurczę, i tak te szlachetne czorty się przyjął. Timo, no. No zostaw te koty.
No nie wiem, jak ty sobie radzisz z tym zwierzyńcem, naprawdę to.
Nie, wiesz co, one są tak wszystkie słodkie, że szok.
Okej.
Słuchajcie, czy jest jakiś inny prawilny build niż robaczki na tym? Czy to jest warte używania, czy nie? Czy raczej robaczki są takie najbardziej?
Był na cooldowny. To tak naprawdę brałeś sobie pod...
Aha. Timo!
Czekaj, to było pod to kopanie i pod te kolce.
Aha.
Dobra, kto leci solo? Chyba Wala tylko została.
No na pewno nie ja.
Ale Afrotan też się nie sprawdza.
A Sylwana?
Ale tak imo te robaczki są bardziej prawilne.
No, Sylwana to do puszowania z teamem.
Czekaj, Sylwana...
No
No, Sylwana z nami na
Czekaj,
dobra, no to ja mogę.
górę, możemy
inaczej, 4
Dobra, no to ja pójdę.
spuszować górę.
osoby razem z Sylwaną bym puścił na dół, a na górę bym puścił powiedzmy...
No, Anubarak tylko.
No, Anubaraka
No
Albo Wala.
albo Walę.
to wiecie, to ja tu dużo nie zrobię, nie mogę sobie tylko
Ale to dużo nie masz zrobić, bo oni
Nie, nie, no to...
trzymać.
może źle puszczą osoby i wygramy na tym.
Tyfus jest na dole. Tyfus.
A ja będę biegał, pomagał Wali, gdyby coś tam.
Dobra. A, czyli w końcu to... O, no dobra. Ej, fajnie te karty wyglądają. I ten rewers to zależny jest od tego, jaki mieliście rewers u siebie, czy coś? Na jakiej to jest zasadzie?
Nie.
Nie, kolorki.
Masz trzy.
Aha, no tak, bo są przecież warianty kolorowe.
No.
Oni grają tak standardowo.
Jaina?
No, pozdrawiam. Dawaj!
Dobra, i puszujemy.
<laughs>
Puszujemy.
I teraz puszniemy, puszniemy, puszniemy.
Wyłączaj. Wyłączaj.
Kurde.
Zniszczmy ten fort.
Dawaj dolną, spuszymy dolną najpierw. Stańcie tak niżej, żeby nas nie zasięgnął.
Już mamy miniony, wiesz.
Czasami mi się nie trafi w te wieże, no ale widzicie.
Uważaj, Dawidowski, uważaj, uważaj.
O, nie.
No, uciekaj, uciekaj. Uciekaj!
No już.
Kurde, stary. O, dobra, do kibelka chodźcie się napić.
Polecam, polecam.
A ktoś tam ETC zabił, tak? Jeszcze?
No ja, solo.
Zabiłeś? No ładnie, brawo. Kurczę, tylko że teraz mamy trochę gorszą sytuację do tych kopalni. A moglibyśmy zaraz jeszcze raz spróbować coś takiego samego zrobić. Dobra, no i
Kopalnia teraz.
Dobra, tutaj I...
pięknie. Oj, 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 ja tylko... O! Dobra, ja wiecie
Many.
Oj, to jeszcze długo.
co, cofnę, dobra? Ja sobie cofnę. Ale ładnie.
Dobra, cofnij szybko.
Ej, to jest ładne combo, kurczę, Anubarak i Muradin. Znaczy Muradin, mówię Malfurion. Bo ja wbijam, ty od razu wrzucasz ten i stoją.
No, super, super.
Jak bijesz, to siądzie już spokojnie.
Go, go, panowie.
Oni idą na górę.
Wchodzą od góry dwóch.
Dobra, to bierzemy.
No, cofnijmy.
Uwaga, Roki.
Ja schodzę, schodzę.
Okej. Oni zeszli.
Dobrze, ginie. Bardzo ładnie. Many jeszcze nie mam.
Trochę tu zbieram czaszki.
Ja się cofam, nie ma co ginąć.
Daj ci mana.
Ej, tutaj, tutaj, tutaj,
Kurde, Singularity.
Jaina, Jaina. Świetnie.
Dobra. Tyfus.
Uważajcie na tego.
O.
Nie gońcie jej.
No ją zostawić.
Zróbmy teraz jeszcze czaszki.
Czaszki, czaszki, czaszki. Zbierajcie, ja tu polatam.
Ja to pomogę. Teraz.
Pięknie. O Jezu! Tutaj, dawaj go.
Dobra, jak złapię.
Jest twój, dobra, jest twój. Dobrze. O Jezu, czemu ich tak dużo tutaj się zrespili?
No oni szybko respują, wiesz? Znaczy respią.
Czekajcie, ja zaraz biję na tego.
Dawać Kael'thasa. Tego też.
Jaina od dołu wchodzi.
Boże, co się dzieje?
Jaina od dołu.
O kurde.
Mamy mało czasu.
Ja pierdzielę. No.
Lecimy szybko.
Dobra, zróbmy ten. Kurde, ale panowie, to zrobiliśmy naprawdę ładny team composition w tej chwili.
Biegnę, biegnę.
Dobra, spoko, ja będę zbierał to. O, jest leczenie, jakie fajne.
Się leczenie.
No. Uwaga.
Dobra, mnie złapał.
Dobra, nie gońcie.
Zróbmy ten i...
Teraz tylko zbierać czaszki.
Jenna, Jenna.
Dobrze, dobra. O! Dobra, spadajmy, spadajmy, zostawmy ich lepiej już.
Leczę.
A, help. Pomoc.
Trzymane.
Masz odskoku tego?
Zaraz będę miał ten. Będę miał.
Miałem na cooldown.
Szybko, szybko <laughs> uciekać.
Dobra.
O, dobrze. Wow, wow, wow!
Kurde.
Dobra, spokojnie. Pomożecie z gigantami?
Pomożemy! Obywatelu, towarzyszu.
Damy radę.
Złapałem.
Dobra, tylko cofnijmy.
Kurde.
74, no całkiem nieźle, chociaż szkoda tych 26 czaszek u nich.
No i jest dobrze. Dwa levele do przodu. Byle to utrzymać.
Kurde, zastanawiam się, czy nie pominąć tego leczenia żuków, a nie wziąć czego innego.
Oni robią środek, środek.
Kurde, to leczenie jest dobre.
Dawać na środek. Na środek, olać to, kurde.
Nie, oni zrobią, oni wcześniej zaczęli, wiesz.
No i tak, to już byśmy tam
Tam już zrobili.
Dobra, ale puszujemy ze swoim.
wbijali, tak. Tylko wiecie, nie a, to już możemy kapować, nie?
Mhm. Tak, oni się
Teraz.
oni się rozbiją na tych, oni...
Już kapujemy.
Ich golem się...
Dobra, olać.
Dawać wszyscy.
A, bo te stanęły dobrze, ładnie. Dobra.
Ja się cofnę, nie chcę tutaj obrywać.
Biegnę, biegnę, biegnę.
A będziesz sobie tam na topie?
No chodź.
O, musiałem zabić Tyfusa.
Dobrze.
Dobrze.
Lili, Lili, Lili.
Ja zaraz wybuchnę.
Cofnij, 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 cofnij.
Dobra, dobra, spokojnie. To się robi.
Bardzo ładnie.
Kurde, mol, co się dzieje, panowie?
Elegancko.
Nie wiem, takie gry to jest przyjemność po prostu.
Jesteśmy na ten rank 50.
No.
Dobra, może cofnijmy.
Ach, chciałem jeszcze go złapać. O, dziękuję.
Chyba cofnijmy, bo ja nie mam do końca many.
Dobra, a mamy 10.
Musimy oglądać.
O kurde. Och, kurde.
Sorki, panowie.
Dobrze, dobrze. Dawajcie Lili, ona tu jest zamknięta. Ty, co ta Jaina, patrz!
O, Jaina przyszła do nas.
O Jezu, nie to, nie to, nie to, ja poszedłem do nich. Ale co ta Jaina, ona stanęła przy nas centralnie. Dawajcie jeszcze chwilę spuszujemy, co?
To może.
Ale uciekł, kurde, z ETC.
O kurde, mana się skończyła.
O kurde.
Nie zauważyłem.
Ups.
Ale spoko.
Dobra, cofnijmy.
Nie mam many.
Dobra, cofamy, cofamy, cofamy.
No papa.
Pięknie, pięknie.
O, jaki ładny ród, ale wpadli
Dobrze.
Nice thing.
wszyscy. <laughs> Co oni robią?
No. Nie wiem, naprawdę.
Wszyscy weszli w tego ruta.
Już chyba umysłowo padli.
Już oni chyba chcą przegrać szybko.
Trzy levele.
Ale brawo, panowie, naprawdę cudownie. Ej, musimy Anubaraka i tego, i Malfuriona nabrać, kurczę, bo to jest mega.
No, to są fajne rzeczy.
Zresztą przypuszczam, że z Muradinem też by działało fajnie.
A no Barak to jest zdecydowanie teraz jeden z najlepszych. Jak nie najlepszy. Cały czas go biorą.
Ale jeszcze tak niedawno to taki był trochę chyba słaby, nie?
Znaczy, zmieniają się piki, no.
Tak, zmienili mu AI tych, zmienili
O. Mhm.
Patrz.
Dawaj, Roki, ja tam wbiję, możemy coś spróbować.
Robaczków.
AI robaczków właśnie.
No i pięknie, i kopalnie akurat.
Dobra, wchodzą od dołu.
Dobrze. Chodźmy może od razu na dół, co? Żeby ich tam przykrócić.
Nie, już nie wbiegną.
Ten i ten.
Nie, no, nie pójdą nawet.
No jest jednak. Dawaj go, Roki.
No, sam bym go chyba nie położył. Już nie bywa.
O, są.
Dobra, dawajcie
Robosa, nie?
Dobra, róbcie, ja tu popilnuję.
boss.
Dobra, olać. No.
Oni jeszcze nawet 10 nie mają. O, ale to będzie boss, kurde. Tak naprawdę jakbyśmy poszli z nim, to chyba skończymy już. O, jest, złapał mnie.
A, nie chcę atakować. Nie chcę atakować.
Kaltasa mam.
God damn it. Jak ona mi ucieka?
Nie ma uciekania.
Mana mi się szybko kończy. A, dobra.
To było świetne.
O Jezu. Ej, co, idziemy od razu z golemem chyba, nie?
Znaczy tak.
No to już nie ma co się raczej paprać.
Nie mam many na leczenie.
Lećcie szybko, cofajcie ten, cofajcie i się tam z...
Kurde, prawie znowu zginąłem.
A, to ja w sumie też cofnę. O, Dawidowski,
Jedna czaszka.
Jeszcze ktoś zielonych stanął.
uważaj.
Jedna czaszka została.
Idę po czaszkę. Idę, idę, idę.
Kurde.
No i dorwał cię.
Ale przesadziłem.
Dobra.
No to zbierze kampy.
Może jeszcze mida zrobimy, może się uda.
Do kampy teraz, nie?
No, to jeszcze by było fajnie. Chociaż oni już tam się z...
Jak tam będzie więcej osób na midzie, to odpuśćcie. To nie ma sensu wtedy. Bo mnie jeszcze tam nie ma.
O, mają już 10. O, robią, robią, dobra.
Odpuśćcie, bo to jest tylko zapychajka.
Dobra, kupcie trochę czasu, nie będą musieli się cofać.
Dobra, to lecimy tam tym botem?
To.
O kurde, bo oni już biją tego golema dość mocno.
Nie, słuchaj. Radzimy. Znaczy, jak tam wbijemy, to...
Lecę.
Ja tam Wojda rzucę. Void chyba golema nie łapie, nie?
ETC od góry.
A chyba łapie właśnie.
Oj, kurde, złapał.
Uważajcie, wyjdźcie z tego.
Ja pękłem.
Zamknę sprawę.
Dobra, kiwnią.
O, bije mnie.
Już możecie tak naprawdę chyba kończyć.
Zaraz zginiesz, no patrz.
Kolei zostało. No i tak zrobię.
Jako panda.
<laughs> Ten zamknął jeszcze.
Kurde, nie zadziałało.
Dobra, bijmy ten.
Ostrożnie, nie, nie, nie.
Może cofnijcie, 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 cofnijcie.
No dobra, bijcie już na hama. Golem sam nie pyknie.
A, bo golem jeszcze jest.
To mnie dokończy to.
20% mi zostało.
Ach. Niepotrzebnie ganialiśmy za nimi, gdybyśmy się skupili na biciu tego, to już byśmy skończyli.
No ale to już bez znaczenia, skończymy to.
Ale to już i tak koniec, nie? To już i tak GG. A ładna gra, panowie. To akurat jeszcze poczekamy do 15 minut, to trochę więcej tych będzie, nie?
Wbijamy się na hama, czy jak?
A to jak chcecie. Już ja bym jeszcze jednak uważał trochę, bo...
Na bezpiecznych kończę.
No.
No spokojnie.
Będzie troll.
Znaczy nie, no to już raczej tego nie damy rady przegrać. Jakim tyle zostało życia na korze, ale... O, weźcie, bo oni kampy będą robić, to przeszkodźcie im.
Ups.
Dobra.
Ale zniszczenia narobiłem.
O, Keltasa.
O, uważaj, Szajbusek, bo tu...
Oj.
Łapiemy ich.
Ja już biegnę, już biegnę, już biegnę, macie ich.
Masz
Laser, laser, laser.
Działo.
O lol.
Dobra, pancerz.
Bałwan mnie bije.
Bałwany. Jak go złapiecie, to możesz wytankować. O nie, 15 sekund.
Dobra, nice, kończcie.
Nie skończycie. Weźcie bota, odpuszczujcie, zaraz będą kopalnia, to po prostu
Nie zdążyłem.
A oni już żyją, kurde.
skończymy kopalniami.
Co tak szybko?
Bo 10.
No tak.
minuta jest, więc
No. Weźcie się wyleczcie i żebyście na kopalnię byli pełni i
Dobra, cofnijmy się.
ja już się respię razem z Iwaną.
sprawni.
Już spoko.
No, oni nie wiem, czy w ogóle do tych kopalni będą schodzić.
Może będą.
Dałem?
No, muszę obronić bazy, bo będą tam
50,
Chcą wygrać, no to też nie mogą za bardzo tak.
puszować.
50 czaszek wystarczy, żeby sam golem to skończył.
Tak naprawdę moglibyśmy im pozwolić tutaj zejść i sami pójść im na bazę.
W sumie.
Już tak kiedyś nas wykończyli, kurde.
Chodzą od dołu, Tybus.
Idą, idą, idą.
Lili też.
Ma mało życia.
O kur...
Kurde.
Ale to taki.
Dobra, coś czuję, że ja pozbieram tych czaszek trochę.
Lili. No tam. Jest okej.
Ajajaj, kurde. To już i tak, jak tyle czaszek, to już i tak będzie koniec. Kurczę, poleciałem za nimi, bo tak lali.
Dwóch chyba uciekło z max 100 HP.
No. A ja stałem, Kalta spiegał dookoła mnie, nie mógł wejść, żeby wyjść. No, nie mógł wejść, żeby wyjść, też mądry. Uważaj, Roki, bo oni już tam biegają.
A, okej.
No to już tak jest. To nawet oni powinni nie robić, kurde, tych czaszek, bo im bardziej zaszkodzi niż pomoże.
Dobra, weźmy środek.
No, weźcie, weźcie. Ja sobie tak pojeżdżę trochę.
Środek kampa naszego oblężniczego i... Ale kurde, ładnie, naprawdę, panowie, super zgranie.
Oni jeszcze tego bossa robią? Dobra, dawać razem.
A właściwie już dla sportu wbiłem. Moglibyśmy wbić do bazy, wiecie.
Czekamy na golema. Ulti zużyła.
Kto?
Jay.
Chodź od dołu.
No. Ja już biegnę do was.
Okej.
Masz tu many.
Oj.
No wiesz.
Uwaga, uwaga na ulta.
Chwila potrzebuję?
Ja ich zaraz złapię i możemy wtedy wykończyć.
O Jezu!
Uwaga, TC?
Oj.
Uleczyłem się.
Dobra, ja ich odciągnę od was.
Tam na nich.
No, porobieni.
No. No.
GG!
Yeah.
Szlachetne czorty na fali. Co się dzieje? To chyba rank up będzie, co panowie teraz? Och, cudownie. Cudownie. No ładnie poszło.
No nie jest źle.
Drugi damage w teamie, no dziękuję bardzo panowie. I drugi damage ogólnie. Ładnie.
Nie. Nie.